Witam. To jest taki raport e, dla skrzynek z Buffa. No i trochę w sumie o Jupinie. No. Na początku filmu małpa. Nota małpa istnieje se. Wejść se możesz i w ogóle. Z kodem ZON. Pieniądze. Jakieś tam. pięć dolarów. No i konkurs jest. Jeszcze z tydzień. Chyba że nie wiem, że będziecie go mieli w dupie. To ja was też będę miał wtedy w dupie. Co za legenda. A więc tak. Na bufie dzieją się dwie, dwa typy rzeczy na skrzynkach. Pierwsze to są takie. I to jest jedna, jeden rodzaj wydarzeń, który się dzieje na skrzynkach. I na przykład niektóre, niektórych skrzynek nie ma, tak jak Br- Bravo, Weapon Case i tak dalej. Drugie rzeczy to są takie. I nagle się okazuje, że tych skrzynek jest dwieście trylionów i lecą do zera. Smutna żaba, można byłoby rzec. Tak to powiem. W kontraście do Jupina, ja powiem ogólnie, że ceny są niesamowicie niskie. Na Jupinie wszystkie ceny skrzynek są wys- wyższe e, niżeli na Bufie. Revolution Case bardziej trzy trzydzieści kosztuje i tak dalej, i tak dalej. Jednak się nie ugięło i se leci w zupełnie dwie różne strony. Mm, No a na przykład Dreamsy, no to już w ogóle za darmo chyba rozdają, tak o. Bo na e, takim floacie są za sześć i pół. No i tak se to wygląda. Buff wyznacza jakąś swoją trajektorię, ale ma supply tych skrzynek na poziomie gówna. To w ogóle też moim zdaniem obrazuje aktualną kondycję tego rynku, bo każdy ma go w dupie. No i tak se działa. Tak bym to powiedział. Działa, jak sama działać. Kiedyś tak by nie było, że skrzynek było trzydzieści jeden na rynku. To w ogóle jakby jak ktoś sam, sam ma dostęp do buffa, to według mnie posiadanie skrzynek aktualnie może być całkiem sensowne, bo to jest zmienność tak ogromna, ale swoją drogą te skrzynki i tak są droższe na Jupinie, bo te na przykład kosztują dwadzieścia trzy R M P. No więc i tam to liquidity jest trzysta razy takie. Ciężkie do skomentowania. Nie wiem.